Hours, girl, you the truth with all that goody power.
Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku ze shoppingu. Tak, nie spodziewaliście tego na moim kanale, znowu kolejny shopping, ale tym razem to nie będą popy, tym razem będą to nie popy. Na razie tak nie będę zdradzać, co to będą za pet shopy. Dowiecie się w tym odcinku oczywiście. I cóż, nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Aha, i jeszcze na szybko Wam pokażę zdjęcie. Oczywiście to w formie pudełka jest tak jak ostatnio, od tego samego sprzedawcy, także no. No dobra, więc zaczynam otwierać tą paczuszkę. Oto mój zabójczy nóż. Taki family friendly troszeczkę. Więc zaczynam otwierać.
Standardowo będę tak otwierać. Łupsik! <laughs> Aż kartkę pocięłam! <laughs> Kapitole, dobrze, że biurka tak nie uszkodziłam. <laughs> Spróbuję może z innej strony, może będzie łatwiej. Po drugie chcę też delikatnie otworzyć. O, już prawie. Mam nadzieję, że nic nie pocięłam. O, i zaraz Wam pokażę zawartość.
Tu oczywiście papier. U, jak takie coś. I widać już pierwszego pet shopa z takim małym piesełkiem. Tak, zamówiłam mamę i dziecko. Mi się podoba ten zestawik. I to są moje pierwsze kształty tych figurek. O, taki przesłodki buldożek. I jej dziecko. Troszeczkę ma pyszczek uszkodzony, ale pewnie od użytkowania mi to nie przeszkadza. O, i dostałam z akcesorii babeczki. Jak nie kawałki tortu, to babeczki. Taka góra babeczek, która tak właśnie wygląda. I tu buldożek ma na sobie kokardkę. Nie wiem, czy to jest od tego zestawiku, ale przeurocza jest ta kokardka. Joj. W kolorze jest fioletowym i tak właśnie wygląda kokardka.
A teraz Wam pokażę dużego bulldoga. Chwila, chwila. Jakiego dużego bulldoga? A mały buldożek to co? A no tak, nie nagrało mi się, jak pokazuję tego szczeniaka. No po prostu brawo ja. Więc na szybko gdzieś tam w tle na szybko Wam pokażę tego szczeniaka, który tak właśnie wygląda. Ma lekko zniszczony pyszczek, ale mi to w zupełności nie przeszkadza. Tak właśnie wygląda z tyłu, z przodu, pod spodem i tak dalej, i tak dalej. I tak właśnie wygląda uroczy szczeniaczek. A teraz Wam pokażę dużego bulldoga, który tak właśnie wygląda i ma naprawdę przepiękną kolorystykę też. Nawet jest trochę do dziecka podobny. No to wiadomo, że nieraz jest tak, że dzieci są do rodziców podobnych, w zależności u jakich. Tak właśnie wygląda buldożek. Posiada dziureczkę. I tak właśnie wygląda buldożek. Okej, więc pora na drugiego pet shopa. Uuu, coś tu wystaje. Uuu, taki bryloczek. O, można do czegoś przyczepić. Tu jest napis Little Pet Shop. Tutaj ma takie kółeczko z niebieskimi wzorkami. Tutaj można gdzieś przyczepić. O, w taki sposób. I tutaj też można odczepiać, ale nie będę tak przymusowo robić, bo jeszcze zepsuję. Więc tak właśnie wygląda duży breloczek. A pet shopem jest Fredka! Oj, coś wypadło. Tutaj troszeczkę na bok. O, wypadła taka urocza maskotka w kształcie małpki. Jezu, jaka ona urocza. Tak wygląda z tyłu. Ma przeuroczą kokardkę. Tak właśnie wygląda małpka. Okej, więc pora na łasiczkę, która jest przepiękna, ma przepiękną kolorystykę. No po prostu prześliczna jest. Kiedyś nawet mówiłam, że to są moje ulubione kształty niepopów. Tak właśnie wygląda. To na główce mi to przypomina liść z takich ala kwiatów. Nie wiem, jak one się nazywają. Nawet sama mam takie w domu, zaś Wam pokażę w formie zdjęcia. Tak właśnie wygląda. Posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda łasiczka.
Okidoki, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie, co macie zrobić, nie? Tutaj macie podpowiedź, co trzeba zrobić pod tym filmem. I też zapraszam Was na moje social media, na Instagrama, na TikToka, na mój drugi kanał Naleśnikowa Gamerka. Linki do tych rzeczy znajdziecie w opisie. No dobra, więc ja się z Wami żegnam i pa!